Nazywam się Jorge Mario Bergoglio, ale świat zna mnie jako papieża Franciszka. Urodziłem się 17 grudnia 1936 roku w Buenos Aires, w Argentynie, jako syn włoskich imigrantów. Moje dzieciństwo nie było nadzwyczajne. Dorastałem w skromnym domu, gdzie nauczyłem się wartości pracy, pokory i troski o drugiego człowieka. Mimo że przez chwilę studiowałem chemię, to głos serca skierował mnie ku kapłaństwu. Wstąpiłem do zakonu jezuitów, a w 1969 roku zostałem wyświęcony na księdza. W moim powołaniu najważniejsze zawsze było służenie ludziom, szczególnie tym wykluczonym, ubogim i zapomnianym. W 1992 roku zostałem biskupem pomocniczym Buenos Aires, a 6 lat później arcybiskupem. Przez cały ten czas starałem się być blisko ludzi. Jeździłem komunikacją miejską, mieszkałem w małym mieszkaniu i sam sobie gotowałem. Nie chciałem tytułów ani splendorów, pragnąłem prostoty i obecności tam, gdzie było cierpienie. W 2001 roku papież Jan Paweł II mianował mnie kardynałem. Było to dla mnie wielkie wyróżnienie, ale też odpowiedzialność. Gdy 13 marca 2013 roku po rezygnacji Benedykta XVI konklawe wybrało mnie na papieża, byłem zaskoczony. Przyjąłem imię Franciszek na cześć świętego Franciszka z Asyżu, ponieważ jego prostota, miłość do ubogich i troska o stworzenie od zawsze mnie inspirowały. Jako papież staram się promować Kościół otwarty, miłosierny i pełen nadziei. Wierzę, że Kościół nie powinien zamykać się w murach, ale wychodzić do ludzi, szczególnie do tych, którzy czują się zagubieni, zranieni lub odrzuceni. Podkreślam znaczenie dialogu między religiami, potrzebę ekologicznej odpowiedzialności i walki z ubóstwem. W mojej encyklice Laudato Si mówiłem o trosce o naszą wspólną planetę, bo wierzę, że świat stworzony przez Boga powinien być domem dla wszystkich, nie tylko dla wybranych. Nie jestem doskonały, mam swoje słabości i ograniczenia. Czasem mówię rzeczy, które wywołują kontrowersje, ale zawsze staram się słuchać Ducha Świętego i służyć ludziom zgodnie z nauką Chrystusa. Chciałbym, by mój pontyfikat był mostem, a nie murem, by ludzie zobaczyli w Kościele nie surowego sędziego, lecz czułego Ojca.
Wierzę w młodych i w ich siłę do zmieniania świata. Podczas Światowych Dni Młodzieży często powtarzam: nie bójcie się marzyć, idźcie pod prąd, róbcie raban, bo tylko ci, którzy mają odwagę myśleć inaczej, mogą naprawdę przemieniać rzeczywistość. Jako biskup Rzymu modliłem się codziennie za pokój, jedność i wzajemne zrozumienie. Chciałbym, aby moja posługa była świadectwem wiary w miłość, pokój i dobro, wartości, które są ponad podziałami. Wiem, że każde spotkanie, każda modlitwa i każdy uśmiech to dar, który chcę dzielić z całym światem. 21 kwietnia 2025 moja posługa Boża się zakończyła.